Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy,
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra,
Domie poświęcony, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie matki niż zrodzona. Tyś Matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś, w szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym
I wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.